Kostrzyńskim, aby w dniu dwudziestego siódmego grudnia uczcić pamięć tych, którzy sto trzy lata temu podjęli trud walki o wolną Wielkopolskę. Podjęli trud o wolną Polskę. Droga do zwycięstwa miała właściwie dwa tory. Jeden to ten poprzez pracę organiczną Wielkopolan, znaną, wytrwałą, i drogę militarną, nabytą podczas pierwszej, doświadczeniem żołnierskim podczas pierwszej wojny światowej. To wszystko w połączeniu spowodowało, że dwudziestego siódmego grudnia mógł zaistnieć i skończyć się zwycięskim powstaniem, które, jak tutaj przed chwileczką Łukasz powiedział, zakończyło się podpisaniem rozejmu w Trewirze. Dzisiaj spotykamy się, żeby wspominać tamtych bohaterów, żeby oddać im cześć, oddać chwałę. Są tutaj Państwo, ja również należę do tego pokolenia, które miało to, tą wielką, wielki przywilej znać osobiście i rozmawiać z powstańcami wielkopolskimi. Wspominam bardzo dobrze te rozmowy i y, dzisiaj jestem tu po to, tak jak wszyscy z Państwa, aby oddać cześć i chwałę tym, którzy za wolną Wielkopolskę, za wolną Polskę przelali sto trzy lata temu krew. Chwała bohaterom.
Wiązankę kwiatów złożą zastępca burmistrza gminy Kostrzyn, pan Waldemar Biskupski oraz sekretarz gminy Kostrzyn, pani Agnieszka Piasecka. Wiązankę kwiatów złożą radni Młodzieżowej Rady Miejskiej Gminy Kostrzyn. Wiązankę kwiatów złoży Biblioteka Publiczna Miasta i Gminy Kostrzyn oraz przedstawiciele kostrzyńskich kombatantów.
Powstańcom Wielkopolskim pokłonił się poczet sztandarowy Polskiego Stronnictwa Ludowego w Kostrzynie.